Janeta, widziałam co kupowałaś. Już nie dam się na to nabrać, ciecie. Niebieskiego elektryka. Nie powiesz mamie? Irenie nie powiem, bo nie jestem konfiturą, ale Anka to już ze mnie wyciągnęła. Ciekawe czy powiedziała. Lepiej żeby powiedziała, bo jak nie powie to znaczy, że cię będzie torturować. A może powiem, że tobie kupowałam? Możesz, ale nikt ci nie uwierzy. Kąd wiesz? Bo ja bym nigdzie nie wybrała takiego obrzydliwego koloru. Wiadomo, że ja to tylko róż albo pantera. A jesteś ze mną czy nie? Ja cię będę kryła, nie wiem I co? Pooknęła haczek, Macie ją w garści. Dla mnie to jest kara idealna, z fantazją. Zapamięta do końca życia. Ale kusi mnie ten szlawan i zakaz telefonu. Gdzie szlawan, jak my do Egiptu lecimy za kilka dni, a telefon to mi jeszcze sama będziesz prosić, żeby nosiła Przytyłku, dla kontroli. Co tam? Wszystko wiemy dzięki ciocia. Przecież to ja powiedziałam, nie ta wata cukrowa. Zdrowia nie będziesz psuć, babcia pilnuje. Mam szlaban? Nie. Gorzej.